Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Ola, a dzisiaj przychodzę do Was z T B R-em na sierpień. T B R na sierpień. W sierpniu postanowiłam sięgnąć po książki, które leżą u mnie w domu już dosyć długo. Przez to, że jest taka, wiecie, dostępność, e, w ogóle do, do możliwości czytania książek czy słuchania książek typu Legimi, Storytel, e, wszystkie te aplikacje audiobookowe, do tego wychodzą cały czas nowe premiery i po prostu tego jest tak dużo, że wow, matko, matko, e, to gdzieś te książki po prostu, e, u mnie się trochę zasiedziały. Więc postanowiłam je w sierpniu trochę odkurzyć. E, mam pewne obawy co do tego T B R-u, bo większość z tych książek to jednak są takie dosyć spore cegiełki. No ale wiecie, yy, zobaczymy. Yy, dajcie mi znać w komentarzach, czy Wy macie takie książki, które gdzieś tam u Was zalegają, a gdzieś z tyłu głowy macie, że koniecznie musicie je przeczytać. Jestem bardzo ciekawa, jakie to książki może znajdą się tutaj, któreś z mojego T B R-u, ale co? Myślę, że nie będziemy dalej pitolić i jedźmy do pierwszej książki. Pierwsza książka, czyli Złodziejka książek. Shame on me. Po prostu shame on me. Yy, mam wrażenie, że tą książkę już przeczytali wszyscy i wszyscy wypowiadają się o niej w samych superlatywach. To jest historia, gdzie narratorem jest śmierć. Mm, rzecz się dzieje w czasach, y, wojny, w czasach Holokaustu. Y, także no, temat taki dosyć ciężki, ale książka podobno bardzo piękna, mm, bardzo wzruszająca. Ja oczywiście zabierałam się za nią już tysiąc pięćset razy, w sensie, wiecie, m-, myślałam o tym, żeby się za nią zabrać, ale jakoś zawsze było mi tak, y, a to za chwilę, a to coś tam, a to miesiąc się kończył, a to musiałam pokończyć książki, które już zaczęłam. I tak wiecie, ciągle coś, e, nie wychodziło, dlatego w sierpniu postanowiłam, że tą książkę chcę przeczytać na pewno. Dodatkowo po roku, e, kiedy mam u siebie już tą książkę w tym wydaniu pięknym Albatrosa, dopiero teraz zauważyłam, że ta książka zawiera, słuchajcie, ilustracje. W sensie takie, wiecie, o, nie wiem, czy to będzie widać, że to jest po prostu nawet jej prawie w ogóle nie otworzyłam. Ja, y, ona mimo t-, tego, że ma pokaźne rozmiary dosyć, bo ma pięćset stron, to mam wrażenie, że będzie się ją czytać dosyć szybko, bo ma dużo światła na stronie i więc, y, więc raczej ta, ta lektura będzie mm, należała do takich szybszych w czytaniu. Nie wiem, czy przyjemnych do końca, no bo wiecie, te tematy są ciężkie, ale zobaczymy. Nie bez powodu nazwałam te książki, które wybrałam do tego T B R-u, książkami ze stosu hańby, bo mam wrażenie, że nieznajomość tyle, tych lektur w takim świecie książkowym, w którym, e, ja staram się obracać, jest troszeczkę <laughs> hańbą. I tutaj kolejną taką książką, której ja jeszcze nie przeczytałam, zabierałam się już raz za nią, e, przeczytałam chyba dwa rozdziały, ale w konsekwencji ją gdzieś odłożyłam, bo stwierdziłam, że to nie jest ten, e, czas. A mówię tutaj o, o książce Cień wiatru Carlosa Ruiza Zafona, e, autora, który wydał. To jest jedna z początek serii, tej serii książek z cmentarza zapomnianych książek. Czy ja to powiedziałam to poprawnie? Nie, zaplątałam się. No ale nieważne. W każdym razie e, tak, to jest historia dziesięcioletniego chłopca, którego ojciec, bibliotekarz bodajże, też nie, nie pamiętam dokładnie, postanawia zabrać w takie miejsce, gdzie mm, na cmentarz właśnie zapomnianych książek, mm, gdzie leżą książki, które jakby odchodzą w zapomnienie, natomiast ten dziesięciolatek ma możliwość wzięcia jednej książki i uratowania jej tak naprawdę poprze-, jakby przy-, przez, przez to, że on ją weźmie, ona po prostu nie popadnie w zapomnienie. Tak to generalnie wygląda. Też słyszałam opinię oczywiście o pięknym języku tej książki, o tym, że jest ona taka mm, bardzo metaforyczna, ale też przez to, że jest taka metaforyczna, jest bardzo piękna. Ja tak jak mówię, przeczytałam dwa rozdziały, ale przez to, że ona jest, ja te dwa rozdziały tak przeczytałam i, i wiecie, miałam takie, kurde, to chyba nie jest ten czas. Muszę poczekać, aż będę w stanie dobrze docenić tą książkę. A też lipiec to był taki miesiąc, gdzie ja czytałam trochę więcej takich poważniejszych książek, to mam wrażenie, że nastroiłam się też bardziej do takiej e, literatury pięknej, poważniejszej. Kolejną pozycją na T B R-ze jest The Radium Girls, e, czyli historia, mroczna historia promiennych kobiet Ameryki Kate Moore. Mm, to jest książka, która leży już u mnie dosyć długo. Ja ją kupiłam pod wpływem opinii czy, czy też relacji na, na filmie Zuzy z kanału Zaksiążkowane, bo bardzo mnie ten temat zainteresował. To jest historia kobiet, które pracowały w latach dwudziestych w pierwszej fabryce takich chyba świecących świec, gdzie był, do ich produkcji był wykorzystywany rad. O ile dobrze się... Radium, więc musiał być to rad. I jakby skutki pracy w tej fabryce nie od razu były widoczne, więc mamy tutaj bardzo ciężkie historie kobiet, tego jak, jak z tego, co ja się orientuję, traciły zdrowie to fizyczne, ale później poprzez to poprze-, popadały w taką otchłań tych odmęty takiego, wiecie, pustki w zdrowiu psychicznym. Więc podejrzewam, że będzie to bardzo ciężki reportaż. Natomiast ja, tak jak wspomniałam Wam chwilę temu, w lipcu czytałam dosyć ciężkie reportaże, o czym powiem Wam we wrap-upie oczywiście. I tak trochę się, myślę, oswoiłam z, z tym gatunkiem takich cięższych historii i chyba jestem jakby na tą książkę gotowa, chociaż no wiecie, no jakby nie wiem, zobaczymy jak, jak zacznę czytać. Problem z tą książką drugi jest taki, że ona jest dosyć gruba, bo ma około czterysta pięćdziesiąt stron, a tekstu na stronie Jak widzicie, jest po prostu od cholery, więc yy, na pewno wiem, ja szybko się męczę, jeżeli tyle jest tekstu na stronie, moje oczy się dosyć szybko męczą, więc wiem, że będę ją czytała trochę wolniej, więc prawdopodobnie zacznę ją sobie gdzieś na początku miesiąca i będę ją pewnie czytała przez cały miesiąc tak po trochu w międzyczasie, żeby po prostu nie męczyć tego wzroku. Lolita Władimira Nabokowa, czyli historia kontrowersyjna, historia bardzo taka dyskusyjna, ale też bardzo ważna dla literatury, czyli historia pisarza, malarza, tak mi się wydaje, ale nie wiem, czekajcie, uczony esteta romantyk, czyli esteta romantyk, zakochuje się bez pamięci w dwunastoletniej dziewczynce, przez to, żeby być bliżej tej dziewczynki, żeni się, postanawia się ożenić z jej matką. Historia jest o tyle kontrowersyjna, że uczony esteta, o którym tutaj Władimir Nabokow pisze, ma czterdzieści lat, a jego obiekt westchnień ma dwanaście, więc jak już wiecie, już sam, samo to pokazuje bardzo chory i niezdrowy obraz fascynacji i to jeszcze na tle erotycznym dzieckiem. Natomiast no, niewątpliwie jest to bardzo ważna książka w, wiecie, tak, tak literacko, w tym świecie literackim i trochę tak, trochę tak głupio, może nie głupio, bo to głupie słowo, głupio, bo to głupie słowo, Boże. Obiecałam sobie, że ten film obędzie, obejdzie się bez wpadek językowych, czy bez takich moich, wiecie, y, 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 y. No ale oczywiście wyszło jak zawsze. <laughs> Wracając do Władimira, Lolita, no trochę, wiecie, trochę lipa jej nie znać, a ja Lolitę, wydaje mi się, że już kiedyś o niej, kiedyś czytałam, albo fragmentami, albo tak, wiecie, podsłuchiwałam trochę w audiobooku, bo wiem, że audiobook jest dostępny na Empik Go. E, Także, także zobaczymy. Nie wiem, czy przeczytam ją w, w tej formie, w sensie w formie książki, czy przesłucham na audiobooku, natomiast w sierpniu na pewno będę chciała po nią sięgnąć. I uwaga, uwaga, książka, do której namawiali mnie już chyba wszyscy, a ja uparcie po prostu omijam ją szerokim łukiem ze względu na jej objętość. Najpierw pokażę Wam objętość tej książki, a później powiem Wam, co to za książka. I teraz zgadujcie, co to jest, słuchajcie. Macie trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Przeminęło z wiatrem, Margaret Mitchell. E, widzicie u mnie to wydanie, ja go jeszcze Wam nie pokazywałam, bo przyszło do mnie bodajże wczoraj albo przedwczoraj, nie, wczoraj był weekend, e, w piątek. E, postanowiłam kupić to wydanie, bo mi się bardzo spodobało, e, a to wydanie poprzednie, które miałam, czyli to takie w dwóch tomach, e, też z Albatrosa, ale to białe, po prostu e, sprzedałam. Stwierdziłam, że może lepiej, łatwiej <laughs> będzie mi sięgnąć po tą książkę, jeśli ona będzie w jednym tomie, bo nie daj Boże, na przykład zaczęłabym czytać pierwszy tom, skończyłabym pierwszy tom i po prostu byłabym już, nie wiem, tak w euforii, że udało mi się chociaż trochę przeczytać, że nie zaczęłabym drugiego tomu. Tak też mogło być.
Więc stwierdziłam, że wezmę taką cegiełkę w jednym tomie. Ta książka ma tysiąc dwieście stron, moi kochani, więc jak widzicie, dosyć obszerne książki wzięłam sobie na sierpień. No ale też chcę sobie w sierpniu wziąć tydzień wolnego, gdzie jakby nie planuję za bardzo żadnych takich wyjść, znaczy wyjazdów na zwiedzanie, tylko ewentualnie działeczka, więc może uda mi się po prostu tak zrelaksować i więcej czytać. W każdym razie historia miłosna wszechczasów, chociaż słyszałam już, słyszałam, że jakby ten wątek miłości tutaj jest taki, wiecie, może nie chcę powiedzieć, że, że nie, nieważny, na pewno nie najważniejszy, bo jedną z ważnych, jednym z ważnych aspektów tej książki jest przemiana samej Scarlett O'Hary, bo jest to historia Scarlett O'Hary, takiej trzpiotki z bogatego rodu. Ta historia dzieje się w czasach wojny secesyjnej, więc ona też przechodzi przemianę, tak jak wyczytałam tutaj, wiecie, z tyłu, aby ratować swój majątek i swoją rodzinę. Z takiej trzpiotki przeistacza się w kobietę, o Jezus, od samego trzymania boli mnie ręka. Czekajcie, dwie ręce. O. Z takiej trzpiotki przeistacza się w taką dorosłą, dojrzałą kobietę. Bardzo ciekawa jestem tej książki, ale no wiecie, no nie dziwcie się, że przeraża mnie jej rozmiar. Tekstu na stronie losie też jest dużo, ale no dobra, słuchajcie, trzeba się zebrać, dam radę, przeczytam, bo muszę. I teraz dwie ostatnie książki to będą, jedna to będzie ostatnia premiera, więc już trochę odchodzimy od tego stosiku hańby czy stosiku książek zapomnianych, a przenosimy się już bardziej do rzeczywistości, bo też wiesz, wiecie, nie będę udawać, że, że będę czytać same po prostu książki, które leżą u mnie na półce tysiąc lat, bo jestem też ciekawa ostatnich premier, a jedną z takich ostatnich premier jest z wydawnictwa Czwarta strona, czyli książka Śmierć pani Westway, Ruth Ware. Ja tą książkę pokazywałam Wam w ostatnim filmie, czyli w Mid-Year Freak Out Book Tag, gdzie mówiłam, że bardzo ciekawa jestem tej, tej książki i dużo komentarzy dostałam zarówno na Instagramie, jak i na YouTubie, dużo informacji, dużo wiadomości o tym, że ta książka jest dużo lepsza niż Pod kluczem. W sensie, że komuś się Pod kluczem nie podobało tak jak mi, bo ja, jak Wam wspominałam, Pod kluczem nie zrobiło na mnie jakiegoś ogromnego wrażenia, była to raczej taka książka mech. To ta jest o wiele lepsza i dużo bardziej się tym osobom podobała, więc jestem pełna nadziei, mam nadzieję, że u mnie też tak będzie. I mam, i pewnie w tym miesiącu wezmę sobie tą książkę na tapetę, przynajmniej taki mam plan. A ostatnią już książką, którą postanowiłam sobie przeczytać, to jest książka, którą czytałam już kiedyś. Mówię tutaj o książce Mara Dyer i... O!
Akurat wziąłem trzeci tom. <laughs> Michelle Hodkin. Nie będę leciała po, po pierwszy tom, bo pierwszy tom to jest oczywiście Tajemnica. Ja Wam tu pokazuję Zemstę, która jest trzecim tomem. Ja natomiast będę czytać oczywiście Tajemnicę, więc może jakoś tak będę Wam to pokazywać. To jest książka, którą ja czytam chyba z dziesięć lat temu. Tak mi się wydaje. Albo może trochę mniej, ale na pewno bardzo, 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 bardzo dawno temu. I do tej pory mniej więcej pamiętam, o co w tej książce chodziło. I chciałabym, już wielokrotnie ja powtarzam, parokrotnie pokazywałam Wam tą książkę na filmach, też wielokrotnie powtarzałam, że chciałabym do tej historii wrócić, między innymi w filmie o książkach, które chciałabym przeczytać ponownie, który wyjedzie Wam tu, chociaż nie wiem, czy Wam wyjedzie, mam nadzieję, że Wam wyjeżdżają te wszystkie moje linki, które Wam w kartach podlinkowuję. I co? Myślę, że sierpień to będzie taki dobry miesiąc, bo wiecie, mam sporo cegiełek, takich grubych książek, więc takie książki, które już czytałam albo do których chciałabym wrócić, albo takie szczuplejsze książeczki, myślę, że będą taką dobrą odskocznią. I tak, kochani, przedstawia się mój T B R na sierpień. Przyznacie, że jest trochę <laughs> objętościowo wielki, ale mam nadzieję, że chociaż część z tych książek uda mi się przeczytać w sierpniu, a część może chociaż zacząć, bo też, wiecie, nie ma co narzucać na siebie jakiejś zbytniej czytelniczej presji. Co się uda, to się uda. Boże, Paulo Coelho, co się uda, to się uda, po prostu. Ach, skończmy już ten film. Kochani, życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, wieczoru, poranka, weekendu. W zależności od tego, kiedy ten film oglądacie. Dajcie mi znać w komentarzach koniecznie, jaki jest Wasz T B R na sierpień. I tyle. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście niezmiennie zachęcam do zostawienia kciuków w górę, subskrybowania mojego kanału lub obserwowania mnie na Instagramie. I tyle, no, kochani, trzymajcie się ciepło, buziaki.